Patrzyłam prosto w oczy tacie przez stół kuchenny i powiedziałam te słowa, które trzymałam w sobie od lat. Jeśli jeszcze choć raz usłyszę od twojej Moniki choć jedno słowo o moich pieniądzach, nie będzie już żadnych spokojnych rozmów. Sama jej prosto w twarz wyjaśnię, jakie ma miejsce i dlaczego moje pieniądze nie są jej. W kuchni zapadła martwa cisza. Tylko lodówka buczała. Filiżanka herbaty u Moniki zamarła w połowie drogi do ust. Tata patrzył na mnie tak, jakby widział obcą osobę, a nie własną córkę. Właśnie wtedy wszystko się przewróciło do góry nogami. Zawsze myślałam, że rodziny rozpadają się głośno. Wrzaski, trzaskanie drzwiami, krzyki, o których potem szepcze cała okolica. A okazało się, że mogą się rozpadać cicho, cichutko, po jednej wymuszonej uśmiechu, po jednym złośliwym słowie, rzuconym niby od niechcenia. Mama umarła, kiedy miałam 15 lat. Rak. Szybki i bezlitosny. Latem skarżyła się, że boli ją bok, a już zimą stałam przy grobie w cudzych czarnych butach, które cisnęły, podczas gdy wszyscy wokół mówili, jaka ty jesteś silna. Nienawidziłam tego słowa. Silna to znaczy, że nie wolno płakać, nie wolno się rozpaść. Tata wytrzymał mniej niż rok, a potem przyprowadził Monikę. Nie była zła otwarcie. W tym właśnie tkwił cały szkopuł. Uśmiechała się bez przerwy, mówiła cicho, dotykała mnie za rękę, jakbyśmy były przyjaciółkami od 100 lat. Zanosiła zapiekanki sąsiadom, przynosiła wino na spotkania. Wszyscy ją chwalili. Wszyscy mówili tacie, jak ci się poszczęściło, znowu znalazłeś szczęście. Miałam wtedy już 17 lat, wystarczająco dorosła, żeby wszystko rozumieć i wystarczająco młoda, żeby trzymać język za zębami. Kiedy 2 lata później wyjechałam do wojska na zasadniczą służbę, tata przytulił mnie mocno i powiedział, że jest dumny. Monika uroniła kilka łez. Dokładnie tyle, żeby wyglądać na wspierającą, ale tusz się nie rozmazał. Tu wszystko mamy pod kontrolą, mówi. Ty myśl tylko o sobie, o przyszłości. Uwierzyłam.
Albo bardzo chciałam uwierzyć. Wojsko nauczyło mnie dyscypliny, opanowania, trzymania nerwów na wodzy. Nauczyło milczeć i słuchać, czytać ludzi, czekać na odpowiedni moment. Te umiejętności potem mnie uratowały.
Pierwsza wzmianka o moich pieniądzach padła w drugim roku służby. Wideorozmowa. Monika siedzi obok taty, ręka na jego kolanie, jakby zaznaczała teren. Chyba teraz nie zgorzej zarabiasz, uśmiecha się. Pensja, dodatki, premie za wysługę? Wzruszyłam ramionami. Daję radę. To dobrze, ciągnie. Rodzinie spokojniej, jak jest taka poduszka. Słowo rodzina wypowiedziała w taki sposób, że wszystko we mnie się zacisnęło. Potem te rozmowy toczyły się non-stop. Zawsze pod płaszczykiem troski, zawsze grzecznie. A nie myślałaś o przyszłości? Może tata pomoże ogarnąć. Jesteś jeszcze taka młoda, pieniądze to taka odpowiedzialność. Tata za każdym razem milcząco kiwał głową i odwracał wzrok. Kiedy przyjeżdżałam na urlop, zauważałam, że dom się zmienia. Stary stolik mamy zniknął, w jego miejsce szklany, nowoczesny, jak mówiła Monika. Szafka, w której mama trzymała wszystkie ważne papiery, polisy, pocztówki, przepadła. Wszystko posprzątaliśmy, nie martw się, machała ręką Monika. Natychmiast zaczęłam się martwić. Pewnego razu po kolacji przyniosła ciasto i niby od niechcenia, może by połączyć konta, dla rodziny byłoby wygodniej. Odłożyłam łyżkę. Moje konta są w porządku? Uśmiechnęła się. Oczywiście, tylko taka myśl. W nocy leżałam w swoim pokoju, patrzyłam na wyblakły ślad po kalendarzu mamy na ścianie i czułam się obca we własnym domu. Punkt wrzenia przyszedł nie z krzykiem, tylko z SMS-em z banku. Próba logowania, błędne dane. Zamarłam. Nikt nie znał moich haseł. W banku zapytali, czy komuś dałam dostęp? Nie. Wspomnieli zapytanie z naszego adresu. Wtedy we mnie wszystko stwardniało. Po 2 tygodniach przyjechałam do domu. Nie krzyczałam, nie oskarżałam. Po prostu obserwowałam.
Monika coraz częściej zaczynała rozmowy o rachunkach, o cenach, o tym, jak drogo utrzymać dom, jak tata powinien wreszcie odpocząć po wszystkim, a potem rzuciła: i tak twoje pieniądze to już część naszego budżetu. Spojrzałam na tatę. Milczał. Wtedy wstałam i spokojnie powiedziałam: jeśli jeszcze choć raz usłyszę od twojej Moniki choć jedno słowo o moich pieniądzach, nie będzie już żadnych spokojnych rozmów. Sama jej prosto w twarz wyjaśnię, jakie ma miejsce i dlaczego moje pieniądze nie są jej. Zrozumiałeś?
Uśmiech Moniki zszedł. Tata pobladł i ledwo zauważalnie kiwnął głową. Ale ja już wiedziałam. Zrozumieć to nie znaczy uszanować, a szacunku więcej nie zamierzałam błagać. Dalsza część historii rozwija się tak samo. Próby dostępu do kont, znaleziona teczka z planami, moje notatki i dowody, telefony do banku i prawników, kolacja z rodziną, na której położyłam na stole kopertę z faktami i ostateczne spotkanie w biurze, gdzie podpisali papier, że moje pieniądze są tylko moje i basta. Ostatecznie nie zwyciężyłam w hollywoodzkim stylu. Po prostu postawiłam kropkę. Granice wyznaczone, dźwignie odebrane. Rodzina to nie jest, kiedy ktoś grzebie w twojej kieszeni. Rodzina to kiedy się troszczy, a nie zabiera. Jeśli ta historia cię poruszyła, napisz w komentarzu, skąd jesteś i co najbardziej cię ruszyło. Takie historie pomagają zrozumieć, że granice to normalne, a czasem wręcz niezbędne. Subskrybuj, jeśli chcesz czytać dalej o sile, granicach i o tym, jak odzyskać kontrolę nad swoim życiem. Idziemy razem.